Czy wiecie, że oryginalnie Wolverine miał być grany przez innego aktora, a nie Hugh Jackmana? Co wydaje się niesamowicie dziwne, ponieważ naturalnym dzisiaj jest to, że kiedy myślimy o Wolverinie, to myślimy o Hugh Jackmanie i vice versa, kiedy myślimy o postaci Rosomaka, no to do głowy przychodzi nam australijski aktor. No a jednak, kiedy reżyser Bryan Singer kastował pierwszych X-Menów ponad dwadzieścia pięć lat temu, no to w głowie miał innego aktora na rolę Wolverina. I tym aktorem, żeby nie było, też jest bardzo popularna postać w Hollywood, zwłaszcza w tamtych czasach, czyli nikt inny, a Russell Crowe. Wiecie, to był czas, w którym Russell Crowe był powoli na fali, a zresztą w tym samym roku co jedynka X-Menów wychodził chyba jego największy hit w życiu, jakim jest Gladiator. No ale Russell Crowe nie przyjął propozycji, ponieważ chciał więcej pieniędzy. No i zaczęło się szukanie. Z tego, co udało mi się wyczytać, to studio rozważało ponoć nawet takie postacie jak Viggo Mortensen czy Edward Norton. No a faworytami studia ponoć byli Keanu Reeves oraz Gary Sinise. No ale finalnie ta rola przypadła Hugh, znaczy się Dougrayowi Scottowi. Tak, to właśnie aktor Dougray Scott był następnie skastowany w roli Wolverina, ale odrzucił ją finalnie, ponieważ był bardziej zainteresowany nagraniem Mission Impossible dwa. No i finalnie ta rola przypadła Hugh Jackmanowi, który był wtedy dosyć nieznanym aktorem, no a dzisiaj ponad dwadzieścia pięć lat później, patrzcie, jedna z największych, zasłużenie, jedna z największych gwiazd Hollywood. Ponieważ nie wiem, czy wiecie, ale przed zagraniem Wolverina Hugh Jackman wystąpił tylko w dwóch pełnometrażowych filmach, chociaż miał on już trochę aktorskiego doświadczenia dzięki telewizji i teatrowi. No i według wielu, ja też do tej grupy osobiście należę, Jackman nie pożegnał się jeszcze z rolą Rosomaka, ponieważ uważam, że pojawi się jak nie w Doomsday, to na pewno w Secret Warsach i potencjalnie nawet w kolejnych X-Menach, chociaż kto to dzisiaj wie, chyba nawet Kevin Feige nie wie, w ilu filmach jeszcze Hugh Jackman zagra, ale w ostatnim filmie Deadpoola Ryan Reynolds wspominał, że będzie grał tę rolę till he's ninety, więc patrząc na to, że Hugh Jackman ma dzisiaj pięćdziesiąt siedem lat, no to mamy jeszcze trzydzieści trzy lata grania Wolverina przez niego. A jeżeli chcecie więcej filmowych i Marvelowych ciekawostek, to zostawcie follow.